Siemano ludziska, ja jestem Bledle. Dzisiaj spróbujemy poszukać jakichś mitów. Brawl. No bo będzie seria Pogromcy mitów. Wziąłem to tak, pewnie, no żeby nie było, wziąłem to od Sitroxa. Zapraszam na jego kanał. Także lecimy z pierwszym mitem. Chcemy początek. Przypominam, znaczy, no, polecam wam tego skinka jedynie. Z tych, co u mnie są. Bo mi się tylko ten podoba.
Evolution, it must have passed you by.
No. Także dobra, lecimy z mitem pierwszym. Mit pierwszy jest taki, że jak otworzycie sobie grę dla znajomych, w starcie tego solo, macie tutaj jeszcze, patrzcie, halloweenowe. Nie no, wcale tego nie wziąłem od filmu Sitroxa, ale <laughs> ja sam to też zauważyłem. I patrzcie, można sobie grać jeszcze... No zobaczcie, można sobie grać jeszcze tym. Można grać... Właśnie można grać nimi. Przeciwnicy, którzy... Więc patrzcie. Pierwszy mit jest zrobiony, bo teraz sam gram, także wiecie.
Did someone here unfollow me?
Jakby to co youtuberzy robią, może trochę... No i jak widzicie, jest to tak.
Try my new perfume.
Jest to halloweenowa mapa. Także można sobie grać ze znajomymi.
I can finally breathe again.
Dobra, tak się stało coś leży.
I will be serious.
Więc dobra, jak widzicie, jest tak. A, i kolejny mit jest taki, że właśnie wiem Bibi i Jessie już na 15 rangę, już tylko został Tick i Bu.
Tough as nails, hard as a rock.
Także dobra. Lecimy z kolejnym mitem.
I'm only here for the trophies.
Kolejny mit jest taki, że sam teraz odkryłam,
Carl is my name.
że podobno, znaczy z tego co zauważyłem, podobno jest tak, że patrzcie, ja to zauważyłem przed jakimś youtuberem, ale patrzcie.
Geology is my game.
Misiu jest i no wiecie, już pewnie każdy zauważył o tym update'cie i on ma tutaj klamerkę.
Carl is my name. Geology is my game.
Na tej klamerce jest, jak widzicie, ta Shelly, czyli ta kaczka jakby tego kaczka Leon.
Will you learn? Highly doubtful.
No, na tej klamerce. A tak jak to wygląda u takiego Karla na przykład pirata.
Samochodowa. Więc dobra, drugi mit potwierdzony. Trzeci mit już jest taki, że podobno Leon się odzywa, a Jean ma emotkę. Dobra, najpierw zobaczmy Leona.
See ya! Yeah!
Widzicie? Jak widzicie?
Yeah!
Mówi taki yeah!
Yeah!
No dobra. A Jean niby coś robi, tak o robi, podrzucę sobie. Kiedyś u mnie skakał. Dobra, więc żeby nie było to szybko wszystkie emotki sprawdźmy po co Darryl, Frank. A tak w ogóle Frank jest inny o wiele bardziej.
Make like a tree and leaf.
Leaf, on.
My calculations are always correct.
Shelly w ogóle się zmieniła.
I'm sugar and spice.
Z tego co pamiętam, wtedy się dodawali Emz w Halloween.
Don't mess with the bull!
Ale może ktoś nie wiedział, to wyłączył. Myślę, że każdy wiedział.
My tools ain't for fools! Bubble!
Bringer of doom!
There is no death, only a change of worlds.
I always get my mark. Yeah!
I guess I have to do stuff.
Nie, po co? Jean tak skakał. Dobra, a więc kolejny mit. Nie wiem, czy można go zaliczyć, ale Leon się odzywa.
Yes!
On chyba ma nową emotkę, także mit jak najbardziej potwierdzony. Przypominam też, żeby dołączyć do klubu Team Bleble. No, oczywiście możecie być tak, co wy lubicie, ale polecam wam Team Bleble jak najbardziej. No. A więc dobra. Zobaczmy. Jak wiecie, to w Halloween była dodana Emz. A ona ma tutaj, jak widzicie, taką torebkę, a na niej jest cukierek. I tu zbiera cukierki najprawdopodobniej. A więc tak. Ten mit, że jest tutaj cukierek zamiast torby, jest potwierdzony, ponieważ, no jak sami widzicie, no. No a więc dobra.
Bless your heart.
Kolejny mit jest taki, że jak sobie zobaczycie, to tutaj Piper na tej różowej sukni ma taki niebieski pasek, a zwykła Piperka ma tutaj taki, jak widzicie, różowy i to jest i chyba tak, tą spinkę też.
Oh, too bad. Come get it.
To jest chyba tak zrobione, że jak ona ma ten różowy, To, że bierze skina sobie z tamtej Piperki, a ta ma różowy, a więc ta ma różowy też. Dobra. Także kolejny mit potwierdzony i myślę, że jeszcze jeden mit się uda. Podobno chyba tam drugi Star Power do MZ i jakiś tam Star Power u Brocka są takie same. Czy coś takiego. No dobra. Zaraz wam pokażę. Jak widzicie. Zostawmy sobie tego.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Utwórz. To jest taka czaszka z serduszkiem. Jak widzicie.
It's go time.
A nie, to nie jest Brockiem, pewnie z Mortisem sobie. Widzicie? Tutaj też jest serduszko z buźką. Także mit jak najbardziej potwierdzony. Jeszcze z tego co wiem, to jest
Oh yeah, turning up the boombox.
Brock ma ogień i Penny ma ogień. Widzicie? Dobra, więc kolejny mit potwierdzony i to był już ostatni. Piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejne mity, może trochę więcej, a więc ja was żegnam. Cześć, cześć!